Cześć wszystkim! Dzisiaj zabieram Was na podróż do indonezyjskiego lasu deszczowego. Pokażę Wam, jak grać w tę piękną i strategiczną grę od wydawnictwa Lucky Duck Games, czyli Hutan. Będziemy w tej grze sadzić kwiaty, wznosić wielkie drzewa oraz przyciągać fantastyczne zwierzęta do swojego lasu deszczowego. Chyba jesteśmy gotowi, więc możemy zaczynać. Najpierw zobaczmy, co znajduje się w pudełku.
szesnaście plansz lasu deszczowego. Każdy gracz dostaje swój zestaw czterech plansz tworzących fragment dżungli. siedemdziesiąt kart kwiatów. Karty kwiatów wskazują, które żetony będziemy sadzić podczas swojej tury. sto trzydzieści żetonów kwiatów w pięciu kolorach. Są to małe kwiatki w pięciu kolorach: białym, czerwonym, żółtym, niebieskim i szarym. sześćdziesiąt cztery drzewa. Kiedy wasze kwiaty rosną w górę, zmieniają się w te piękne trójwymiarowe drzewa. piętnaście figurek zwierząt. Te zwierzęta, jak tygrysy, orangutany czy nosorożce, zamieszkają w waszym lesie, gdy stworzycie dla nich idealne siedlisko. dwadzieścia cztery karty ekosystemu. Karty ekosystemu dodają nowe cele punktowania w rozgrywkach zaawansowanych. Jeden żeton łuskowca. Łuskowiec decyduje, kto zaczyna rundę i pozwala wybrać dowolny kwiat podczas swojej tury. Instrukcje oraz notę z punktacji.
Każdy z tych elementów odgrywa kluczową rolę w zdobywaniu punktów. Przygotowanie gry jest bardzo proste, ale wymaga kilku kroków.
Przygotuj planszę. Każdy gracz bierze cztery plansze oznaczone kolorowymi ikonami. Czerwony, biały, niebieski i różowy. Układamy je w kwadrat dwa na dwa. Pierwszy gracz tworzy układ, reszta go kopiuje. Ważne, aby zwrócić uwagę właśnie na te kolorowe symbole. Potasuj wszystkie karty kwiatów. Stwórz dziewięć stosów kart zakrytych. Każdy stos ma trzy karty na dwóch graczy, pięć kart na trzech graczy oraz siedem kart na czterech graczy. Ułóż żetony kwiatów, modele drzew i figurki zwierząt w zasięgu ręki. W rozgrywkach dla dwóch graczy usuń po jednej figurce każdego rodzaju zwierzaka. Wybierz losowo pierwszego gracza. Daj mu żeton łuskowca.
Gra składa się z dziewięciu rund. W każdej rundzie gracz wykonuje dwa ruchy, a każdy z tych ruchów składa się z trzech faz. Sadzenie kwiatów, wznoszenie drzew oraz przyciąganie zwierząt.
Na początku rundy pierwszy gracz odsłania nowe karty kwiatów, tworząc rynek. Podczas swojego ruchu wybierasz jedną kartę kwiatów z rynku. Na karcie pokazane są konkretne kwiaty i właśnie je musisz zasadzić na swojej planszy. Pamiętaj o czterech zasadach sadzenia. Każdy kwiat musi być na osobnym polu, nie na jeziorze. Wszystkie kwiaty w danym ruchu muszą się ze sobą łączyć, nie na ukos. Możesz sadzić kwiaty na tym samym kolorze, jeden na drugim. Pierwszy zasadzony kwiat musi być połączony z już wcześniej zasadzonymi, poza oczywiście pierwszym ruchem. Gdy położysz kwiat na innym kwiecie tego samego koloru, możesz zamienić go w drzewo. Drzewa przynoszą ci punkty na koniec gry.
Każde jest warte dwa punkty. Jeśli wypełnisz cały obszar jednym kolorem, tworzysz ukończony obszar, który również da Ci punkty. Ale uwaga, niezakończone lub kolorowe mieszanki dają punkty ujemne. Jeśli na całym obszarze masz tylko jeden kolor i wszystkie kwiaty zamienione są w drzewa, świetnie, stworzyłeś perfekcyjne siedlisko. W nagrodę możesz przyciągnąć zwierzę. Każde zwierzę przynosi dodatkowe punkty, a kiedy je przyciągniesz, możesz dodatkowo nawozić sąsiednie pola nowymi kwiatami. Gdy obok zwierzaka znajdują się już inne kwiaty, możesz na tych kwiatach posadzić drzewa. Ważne, w jednej turze możesz przyciągnąć maksymalnie jedno zwierzę. W każdej rundzie, po tym jak gracz z żetonem łuskowca rozegra swoją pierwszą turę, dodaje żeton łuskowca do oferty na rynku. Jeśli na targu dostępny jest żeton łuskowca, możesz go wziąć zamiast karty kwiatów. Wielokolorowy kwiat na żetonie łuskowca pozwala Ci wziąć kwiat dowolnego koloru. Gracz z żetonem łuskowca będzie rozpoczynać kolejną rundę.
Po tym jak wszyscy gracze wykonają dwa ruchy, kończymy rundę. Na koniec rundy sprawdzamy, czy pozostały jeszcze jakieś stosy kart. Jeżeli tak, to przygotowujemy nowy rynek, a jeżeli nie, to przechodzimy do końcowego punktowania. Po dziewięciu rundach liczymy punkty. Każdy z graczy otrzymuje dwa punkty za posadzone drzewo, zdobywamy punkty za przyciągnięte zwierzaki do naszego indonezyjskiego lasu i tutaj zwracamy uwagę na punkty nadrukowane na planszetkach przy obszarach, na których one się znajdują. Dostajemy punkty za ukończone obszary, no i niestety też musimy sobie nieraz te punkty odjąć, gdy nie uda nam się ukończyć obszaru, a już zaczęliśmy sadzić tam kwiaty, bądź gdy któryś z obszarów jest wielokolorowy. Wygrywa oczywiście gracz z największą liczbą punktów. Hutan ma również różne warianty rozgrywki. Możemy tutaj znaleźć wariant rodzinny, podczas którego, gdy przyciągniemy zwierzaki do swojego lasu, nie będziemy nawozić terenów dookoła. Nie będziemy również otrzymywać punktów minusowych za nieukończone obszary. Możemy zagrać również w rozgrywkę zaawansowaną, do której wprowadzamy karty ekosystemu. Takie karty to są dodatkowe warunki punktowania na koniec gry. W pudełku znajdziemy również tryb solo. I to wszystko. Teraz już wiecie, jak grać w Hutan. Więc czas na to, aby spakować walizki, wsiąść do samolotu, polecieć do Indonezji i zobaczyć te wszystkie elementy przyrody na żywo. A jeżeli oczywiście nie macie na przykład czasu albo urlopu, to możecie wpaść do wrocławskiego zoo, żeby zobaczyć chociażby kazuara kasię albo tygrysy sumatrzańskie. Jak Wam film się podobał, to dajcie lajka, suba i do zobaczenia w następnym materiale. Hej!